Witam Was serdecznie, z tej strony Michał Cichy, a ze mną dzisiaj jest Marek Molak, aktor, piosenkarz, zawodnik MMA, człowiek orkiestra, więc w takim razie powiedz mi, zaczniemy może od początku twojej kariery, jak to się stało w ogóle, że zostałeś aktorem?
To prawda. Wiesz co, ja zacząłem bardzo wcześnie, bo miałem tam 7-8 lat, jak stawiałem pierwsze kroki gdzieś tam w aktorstwie. Zawsze najbliżej mi było do sceny muzycznej i od tego zaczynałem jakby swój rozwój, od teatru muzycznego, a potem gdzieś tam metodą ręka rękę myje, metodą chodzenia gdzieś tam na dalsze castingi udało mi się gdzieś sobie zaistnieć dalej. Ale tak jak mówię, no to był proces, który się zaczął bardzo wcześniej, chociaż nigdy nie traktowałem tego jako pracę, zawsze było to dla mnie bardzo przyjemne. Mówi się, że jeżeli kochasz to, co robisz, to nie przepracujesz w życiu ani jednego dnia i chyba u mnie się to po prostu sprawdziło.
Jak miałeś 15 lat, poszedłeś na casting do Barw Szczęścia i się udało.
Tak było, w ogóle z tym castingiem wiąże się bardzo ciekawa historia, którą kiedyś opowiadała mi pani Ilona Łebkowska, że przeglądając nagrania z castingów, no, moje nagranie było jednym z tych, które się spodobało, ale jeszcze nie wyróżniało się jakoś tam szczególnie i oni się mnie zapytali w trakcie castingu, czy mi na tym w ogóle zależy. Ja powiedziałem, że tak szczerze to mam to w dupie, bo już na tyle castingów <laughs> przyszedłem i się nie udało. I teraz to tak przyszedłem, no zrobię najlepiej jak mogę, ale wiesz, nie napinam się. No i za 2 tygodnie zadzwonili, że dostałem rolę w serialu. Wiesz, no serial Barwy jest bardzo ważnym etapem mojej kariery, dlatego że on dał mi taką rozpoznawalność, jeżeli chodzi o telewizję. Udało mi się wejść gdzieś tam w główny nurt. Cały czas sukcesywnie staram się rozwijać, rozkręcać coraz bardziej, ale ten serial na pewno bardzo ułatwił mi ten start.
Miałeś 15 lat, ale mówisz, że już wcześniej też tam artystycznie działałeś. Uważasz, że miałeś takie normalne dzieciństwo? To było bardziej z twojej perspektywy, czy może rodziców?
Wiesz co, no kwestia dzieciństwa, ja nie byłem wychowywany przez rodziców, wychowywałem się w zastępczej rodzinie i nie wiem, ale ja nigdy nie odczuwałem tego, że jestem przez to jakiś, nie wiem, wybrakowany czy coś. A jeżeli chodzi o pracę i rozpoczęcie wcześniej takich zajęć, to tak jak ci mówiłem wcześniej, no ja bardzo to lubiłem i nie traktowałem tego jako przymus, czy jako jakiś smutny obowiązek, który mam do wypełnienia. Zależało mi bardzo, żeby to robić, chciałem się w tym realizować. Poza tym to była kupa naprawdę fantastycznej zabawy. Wiesz, te wszystkie próby, no to trochę czasami żałowałem, że na przykład moi koledzy mogą się bawić na podwórku, wychodzić sobie tam pograć w piłkę, czy uprawiać jakieś sporty, a ja nie mogę, bo jestem zobowiązany jakąś tam umową na wizerunek, czy umową na to, że nie mogę mieć żadnych poważniejszych kontuzji, że muszę od 10 do 14, czy tam potem od 18 do 21 siedzieć w teatrze na próbach. No ale też nie ma tego złego, no. Ciężko mi powiedzieć, co mógłbym robić, gdybym tego nie robił.
Czym bym się zajął. Wiesz, też wychowywałem się na dużym blokowisku pełnym pokus, nie wiadomo, jakby się to potoczyło, a tak to skupiłem się na gdzieś tam rozwoju swoim artystycznym i oczywiście również prowadziłem osiedlowe życie, ale udało mi się zostać w tym, w czym jakby do czego się przykleiłem na początku.
No i grasz już w Barwach Szczęścia, jeśli się nie mylę, 16 lat.
O Boże, no.
Czy <laughs> przez ten moment były jakieś momenty, że chciałeś przestać?
Wiesz co, nie, dlatego że praca w serialu to mimo wszystko nie jest praca w fabryce taśmowej i nie przychodzisz i nie wykonujesz codziennie tej samej czynności, czy za każdym razem nie grasz tego samego. Wiadomo, są podobne lokalizacje, no ale mimo wszystko jest to praca dosyć progresywna, to się cały czas rozwija, wątki się rozwijają, dzieją się jakieś coraz ciekawsze rzeczy, więc nie odczuwałem takiego znudzenia tą robotą. Czasami byłem zmęczony, no bo wiesz, no, czasami masz dni zdjęciowe, w których masz dwie, trzy sceny i sobie przyjeżdżasz jak na dyrektorski dzień, pyk, pyk i wracasz do domu. A czasami przyjeżdżasz o 5 rano, wyjeżdżasz o 21, no bo tłuczesz wszystkie sceny jedna po drugiej, bo jest dużo do zrobienia. No ale tak jak mówię, no ja nie odczuwałem tego aż w ten sposób. Dla mnie to było takie... Jarałem się tym po prostu, jarałem się tym od samego początku, jaram się tym do teraz, więc...
No skoro już tyle lat grasz, to na pewno ludzie na ulicy pewnie zwracają się często do ciebie Hubert. Czy to cię wkurza w jakiś sposób?
Nie, nie, absolutnie nie. Wiem, że dużo ludzi utożsamia mnie gdzieś tam z postaciami, które grywam. No to jest element mojej pracy, nie obrażam się na to. Całe życie marzyłem o tym, żeby ludzie zaczepiali mnie na ulicy, chcieli przybić pionę. Ja, wiesz co, osobiście uważam, że jeżeli ktoś mówi, że zostaje artystą, aktorem czy osobą publiczną dla sztuki, no to trochę kłamie, dlatego że takimi ludźmi zostają ludzie, którzy mają taką potrzebę zaspokojenia jakiejś tam swojej wewnętrznej próżności. Ja od dziecka chciałem, żeby ludzie bili mi brawo. Zawsze o tym marzyłem. Nieważne są pieniądze, nieważne są okoliczności, tylko zawsze chciałem wychodzić na scenę i żeby kurwa wszyscy klaskali, wiesz, w dźwięk mojego imienia. I jest to bardzo próżne, ale gdzieś tam realizuję sobie to. Nieinwazyjnie, oczywiście na niczyjej krzywdzie tego nie robię. Chociaż Daro wpierdol dostał. <laughs> No, i wiesz, no realizuję się w tym, co mi przynosi po prostu jakąś tam radość.
A ile jest Marka Molaka w Hubercie Pyrce?
Jest trochę na pewno. Ja też robię tą postać tyle lat, że producenci i scenarzyści, nawet pisząc mi jakieś następne rzeczy, trochę chyba potrafią przewidzieć, jakby wyglądało gdzieś tam moje zachowanie w danej sytuacji. Poza tym, stary, nawet sobie nie zdajesz sprawy, jak na przestrzeni tych wszystkich lat wiele rzeczy z serialu pokrywało mi się potem z rzeczami w życiu. I odwrotnie, że na przykład coś się wydarzyło w życiu, a potem w zupełnie nieskonektowany sposób to się gdzieś tam wydarzało w serialu.
Taka incepcja trochę.
Trochę incepcja, ale wiesz, z czego to wynika, stary? Z tego, że seriale pokazują prawdziwe życie.
Zostańmy przy tej prawdzie.
A powiedz mi, jak ty się w ogóle czujesz w środowisku aktorskim, bo ty, tak jak sam wspomniałeś wcześniej, jesteś człowiekiem z bloków, a raczej środowisko aktorskie jest takie trochę, nie powiem bufonowate, bo ja nie znam za dużo aktorów, ale myślę, że chłopakowi z bloków może być ciężko się odnaleźć.
Wiesz co, z jednej strony tak, a z drugiej strony odejdźmy na chwilę od świata aktorskiego i zobacz sobie, jak ogromną popularnością cieszy się naturalność w mediach. Wcześniej tak nie było. Kreowało się jakiś taki pogląd, kreowało się jakiś taki wizerunek osoby publicznej. Nie mówię tutaj tylko o telewizji, ale na przykład no wcześniej nie było internetu, więc to też wyglądało troszeczkę inaczej, ale ten wizerunek był elegantszy, może troszeczkę bardziej snobistyczny, nie wiem, czy tak to określić. To był taki troszeczkę, no bufonowaty może nie, ale rzeczywiście było to środowisko takie, taka bohema, nie? I jakby ja jestem z bloków, ale z drugiej strony, wiesz, no też gdzieś tam od bardzo wczesnego okresu się tam realizowałem razem z nimi. Zobacz, jaka właśnie duża moda jest teraz na naturalność, trochę na patologię, trochę na jakieś takie zjawiska, wiesz, z ulicy. Nie mają już takiego pejoratywnego wydźwięku, jaki miały tam kiedyś, a niektórym z nich się przyklaskuje. Nie mówię, że to dobrze, nie mówię, że to źle, ale myślę, że też gdzieś tam w tym trochę tkwi moja siła przebicia, że jestem troszeczkę może inny od tych wszystkich ludzi, którzy tam są, a staram się nie ustępować, jeżeli chodzi o pracę, więc gdzieś tam jestem sobie patusem, ale koniec końców przychodzę do roboty i swoją robotę robię najlepiej jak mogę. I no nie wiem, no może to jest właśnie takim charakterystycznym punktem mojej postaci, którą sobie stworzyłem, prawda?
No, myślę, że u mnie jest trochę podobnie jak u ciebie. Słuchaj.
Tak, stary, no dlatego mnie rozumiesz, nie? Że ja mam tak, że fajnie, salony, etc., bankiety, ale wracam na osiedle, siadam, kurwa, z chłopakami, siedzę gdzieś, wiesz, tam, siedzę gdzieś tam, wiesz, wypiję sobie browarka, zajaram sobie jointa i w ogóle nie mam z tym żadnego problemu. Nie izoluję się w ogóle od takich zjawisk.
Powiedz mi, pewnie mi powiesz, że się z większością dobrze dogadujesz, ale z kim najlepiej z ekipy z Barw Szczęścia się dogadujesz?
Z większością, <laughs> wiesz, z większością, dlatego że staram się być bezkonfliktowy, nie izoluję się też od ekipy, no bo czasem się tworzą takie różne obozy. Nie mówię, że przy naszej produkcji, ale tam przy różnych innych i tworzą się takie obozy aktorzy, ekipa, ekipa, aktorzy. No ja staram się nie rozgraniczać tego, staram się przyjaźnić ze wszystkimi. Wiadomo, że na przestrzeni 16 lat zawsze się trafią jakieś tam sytuacje, że się z kimś zepniesz, czy jest jakaś różnica, czy wymiana zdań. No ale tak jak mówię, no to jest praca, jesteśmy ludźmi. Trzeba pamiętać przede wszystkim o tym, że jesteśmy ludźmi. Jak się będzie o tym pamiętać, to będzie wszystko okej. A tak, no z ekipy z Barw, no jestem na pewno w dobrych kontaktach z członkami mojej serialowej rodziny, no bo z nimi jesteśmy praktycznie od pierwszego odcinka, od pierwszej sceny. No to tak jak już z prywatną rodziną wyglądają relacje. Dzwonimy do siebie na święta, spotykamy się z dzieciakami, więc ogólnie jestem w dobrych relacjach ze wszystkimi.
Przejdę może z aktorów do twojej relacji z Popkiem, bo bardzo, bardzo zażyłe cię z nim stosunki łączą. Jak to się w ogóle stało, że się poznałeś z Pawłem?
Wiesz co? Nie wiem, parę lat temu, chyba ze 3 czy 4, robiłem program w Polsacie. Nie będę wymieniał, a to jest internet, można wymieniać nazwy, nie? To była Twoja twarz brzmi znajomo, ten gdzie się ludzie wcielają w innych. I w jednym z odcinków dostałem do zrobienia Popka i wiedziałem, że to będzie coś grubego na pewno, że to będzie coś fajnego. Popek już wtedy był bardzo znaną postacią, to był jakiś czas, niedługi czas po jego powrocie z Wielkiej Brytanii.
Czyli taki prime time można.
Tak, to był taki prime time, dokładnie. Był w ogniu, był w prawdziwym ogniu wtedy medialnym. I w ramach promocji tego programu zaprosili nas na bankiet ramówkowy telewizji Polsat. Na tym bankiecie był też Popek, no bo on wtedy był przez Polsat również mocno promowany, występował w Sopocie, no trochę tam się działo. I Popek tam stał i tak nie za bardzo ludzie z nim gadali. W sensie tak widziałem, że stoi, że jest, ale że ludzie...
Może się bali.
Może trochę tak, wiesz, no Popek jest dosyć dużym fenomenem w świecie, nawet show biznesu. Wbił się w ten świat z buta, nie wchodził w niego stopniowo, tylko bach, nagle się pojawił i jest. Więc na pewno trzeba było trochę się przyzwyczajać do niego. Ale wracając do historii, wiesz, Popek stał tam sam, niewiele się działo. No i podszedłem do niego, powiedziałem do niego, że jestem aktorem, że jestem też wielkim fanem, bo taka jest prawda, że jestem fanem, że będę robił jego piosenkę w programie w Polsacie. Pamiętam, że tam zajaraliśmy jointa, pogadaliśmy trochę i Popek powiedział, że no zajebiście, to będziemy się kumplować i w ogóle sobie tam spotkamy się, zobaczymy, będzie spoko. Ale ja myślałem, że to jest takie pierdolenie bankietowe tak zwane, nie?
Okej, oddzwonimy do pana.
Tak, zadzwonimy, zadzwonimy, ale nie macie numeru, to zadzwonimy, zadzwonimy, nie? I myślałem, że to jest takie pieprzenie bankietowe, ale minął tydzień, Popek przyjechał do mnie pod dom, zadzwonił, żebym wyszedł z chaty, pojechaliśmy na Mistrzostwa Polski DJ-ów i chyba gdzieś na Podlasie, pamiętam, na Podlasiu, na którym zginął nam samochód, potem w ogóle ten samochód wrócił, słuchajcie, w ogóle przyjaźń z Popkiem rządzi się swoimi prawami, to jest absolutnie jazda bez trzymanki. Jak chcesz się z nim przyjaźnić, to trochę tak jakbyś wsiadł na roller coaster i kompletnie nie wiedział, jak przebiega jego trasa, tylko wsiadasz i jedziesz na żywioł, nie? I trochę tak jest. Popek jest też ojcem chrzestnym mojego dziecka, przyjaźnimy się bardzo blisko. Spędzaliśmy dużo czasu razem, teraz Popek się skupił trochę mocniej na treningach. W treningach również gdzieś tam razem sobie działaliśmy. Wiesz, Popek jest takim moim człowiekiem.
Bardzo płynnie akurat przejdziemy do tych treningów. Jak to się w ogóle, skąd się wziął pomysł na MMA? Bo wiem, że to nie jest tak, że się pojawił Fame MMA i ty pomyślałeś sobie, a może ja bym zawalczył, tylko ty już wcześniej trenowałeś.
A wiesz co, trenowałem, to prawda, tylko że też troszeczkę przez wzgląd na profil wykonywanej pracy zawsze robiłem to tylko dla siebie, no bo sporty walki są sportami kontaktowymi, a ja facjaty nie mogłem mieć rozklepanej, no bo gdzieś tam umowy, seriale, etc.
I nie brałem pod uwagę, zresztą nie męczył mnie też taki wewnętrzny ogień, który by mnie palił do tego, aby się sprawdzać, aby gdzieś tam brać udział w rywalizacji. Ale jakiś czas temu, no nie wiem, ze 3 lata temu wróciłem do treningów tak troszeczkę poważniej. No i gdzieś zaczęło mnie męczyć. Wiesz, trenuję na KSW CrossFit Gym tutaj w Warszawie z chłopakami, których tak naprawdę obserwujesz gdzieś tam na podiach największych federacji w Polsce. No i gdzieś tam przez to przebywanie z nimi, wkręcanie się w ten klimat zaczęło mnie troszeczkę męczyć, że chętnie bym sobie spróbował. Oczywiście zdawałem sobie sprawę, że no wiecie, 30 lat na debiut to jest tak już ostatni dzwonek, bym powiedział, nie? Ostatni dzwonek. I że jedyne, w czym mogę gdzieś tam spróbować, to są właśnie freak fighty. Przez wzgląd na umiejętności oczywiście, ale też przez wzgląd na to, że no nie poświęciłem nigdy całego życia na treningi, nie traktowałem tego nigdy jako sposób na przeżycie, ani jako taki cel doskonały, mimo tego, że zawsze pełniło to ważną rolę w moim życiu. A zawodnicy, wiesz, którzy z tego żyją, którzy są profighterami, no to jest zupełnie inny poziom sfokusowania na tym i wiesz, oni zaczynają wcześniej, w wieku 30 lat, to ja już powinienem mieć kilkanaście pojedynków przynajmniej za sobą zawodowo. No ale tak jak mówię, no gdzieś tam zaczęło mnie to męczyć, wszedłem sobie w freak fighty i jest naprawdę spoko. Ogólnie boks jest mi dużo bliższy i ta formuła bokserska byłaby dla mnie najbardziej korzystna. Zresztą sam widziałeś pojedynek mój z Darkiem na MMA VIP, na trójce. No było po prostu w kurwę ciężko, nie? Jeszcze dołączył się do tego stres, bo byłem strasznie zestresowany. Niby tam, wiesz, jestem przyzwyczajony do pracy przed kamerą, przed publicznością, ale to jest zupełnie inna praca. I był tam jakiś tam stres, zaraz, zaraz zaczęło mi brakować oddechu. Poza tym trenowałem parter, ale tak naprawdę to trochę w chuja leciałem z tymi treningami parteru. Robiłem stójkę bardzo sumiennie, ale kurwa ten parter no trochę przyciąłem w kutaska. I szczerze mówiąc, obróciło się to naprawdę przeciwko mnie, bo dwie, trzy akcje w parterze i byłem tak wypompowany, że miałem wrażenie, że zaraz będę łapał powietrze rękawami. No ale widzisz, no to też to był debiut, nauczyłem się bardzo dużo z tego debiutu i nie mówię, że nauczyłem się dużo do debiutu, chociaż na pewno dużo się nauczyłem, ale z tego debiutu na pewno wyciągnąłem bardzo sporo i gdzieś tam też będę się tym kierował na przyszłość.
Dlaczego wybrałeś MMA VIP? Tylko stąd była oferta, czy jakieś inne względy na to zaważyły?
Nie, no nie ukrywam, że gdzieś tam przez Popek zasugerował moje uczestnictwo. Oni potem do mnie zadzwonili. Poza tym absolutnie nie chcę tutaj się gloryfikować na tle innych zawodników MMA VIP. No ale Wiesz, no zawsze mam trochę więcej do powiedzenia niż reszta. Zawsze mam trochę więcej do powiedzenia niż reszta i włodarze MMA VIP mogą mnie też wykorzystywać przy pracach peryferyjnych, typu nagrywanie jakichś reklamówek, praca głosowa, uczestnictwo w różnych promujących również działalność w federacji, akcjach charytatywnych. Więc to nie jest tak, że współpracuję z nimi tylko na tle walki, ale również gdzieś tam robię różne ciekawe jobiki dla nich. I jest naprawdę bardzo fajnie. Ja w ogóle, stary, zajebiście marzę o tym, żeby komentować walki. Zawsze, zawsze chciałem to robić i myślę, że powalczę jeszcze trochę i na pewno będę próbował sobie gdzieś tam przysiąść ze słuchawkami, z mikrofonem i może spróbować jakiegoś komentarza. No ale tak jak mówię, to są wszystko plany na przyszłość, zobaczymy, jak będzie.
No to może coś mogę w tym ruszyć względzie, więc może się dogadamy.
O właśnie, widzisz, zawsze pamiętaj o tym, że Marek Molak jest kurwa złotoustym krasomówcą i bardzo chętnie wyleje troszeczkę słów, to mogą być nawet piękne słowa. Jestem bardzo dobry w laniu wody, więc mogę komentować bardzo dużo rzeczy.
No i dużo też operowałeś głosem, z tego co się nie mylę, to dużo dubbingujesz też.
Tak, no dubbing to też jest taka dziedzina mojej pracy, która ciągnie się ze mną od bardzo dawna, też chyba tam od 9 czy 10 roku życia. I no, dubbing jest naprawdę fajny. Dubbing jest taki mało eksploatujący fizycznie, no bo tak naprawdę siadasz sobie w studio, ale głosowo na pewno bardzo dużo mi to dało i bardzo się rozwinąłem. Ja w ogóle jak byłem dzieckiem, to miałem gównianą dykcję i się jąkałem. I to, że udało mi się to wypracować, to, że teraz gdzieś tam potrafię się w miarę wypowiedzieć, jest na pewno następstwem ciężkiej pracy i w dubbingu, i też w teatrze.
No, ciężka praca to podstawa, ale jeszcze...
Tak, ale to w każdej dziedzinie życia, stary, czy w MMA, czy w aktorstwie, stary, trzeba zapierdalać. Jak nie zapierdalasz, to po prostu wypadasz z wyścigu, nie?
No tak jest, ja też kiedyś wydawało mi się, że ja się nie nadaję dużo jakichś wywiadów i tak dalej, dopiero mnie na siłę wypchnęli do kamery i wtedy zacząłem działać.
No ale widzisz, stary, ale widzisz, może po prostu musiało tak być, no bo ja też obserwuję twoje wywiady, widziałem mnóstwo i kurwa, stary, no po prostu to żre, to zajebiście żre i widzisz, tak miało być, przeznaczenie.
Dzięki. Słuchaj, wróćmy do tych freak fightów jeszcze mnie ciekawi. To już cię kiedyś pytałem prywatnie, ale chętnie posłucham, co powiesz przed kamerą. Nie miałeś jakichś obiekcji, żeby walczyć u Marcina Najmana, bo wiemy, jaki on ma wizerunek w mediach.
No tak, tylko z czego wynika ten wizerunek? Czy, nie wiem, Marcin Najman jest jakimś kurwa bandytą, przestępcą, robi ludziom kurwa krzywdę? Nie, nie robi. Poza tym ludzie zainteresowani tematem sportów walki doskonale wiedzą, że Marcin Najman poza byciem zawodnikiem i poza karierą zawodniczą może średniej jakości, no bo gdzieś tam nie było większych osiągnięć, Zajmował się również promotorką i organizowaniem wydarzeń. I te wydarzenia, wiesz, ja pamiętam od wielu lat organizowane przez niego, cieszyły się mniejszym, większym, ale zawsze cieszyły się jakimś zainteresowaniem. Bardzo wielu chłopaków rozpoczynających swoją karierę i w boksie, i gdzieś tam w innych sportach walki rozpoczynało swoją karierę właśnie u niego. Marcin zawsze chętnie dawał szansę. Poza tym, wiesz, no, współpracuję z MMA, robiłem z nimi na razie jedno, z MMA VIP robiłem z nimi na razie jedną galę, ale jestem kurwa zachwycony warunkami współpracy. Stary, nie było nigdy żadnych opóźnień, nie miałem nigdy żadnej lipy, miałem pełen feedback od 24 godziny na dobę tak naprawdę i wiesz, no nie przekonasz się o pewnych rzeczach, dopóki nie spróbujesz ich na własnej skórze. I współpraca z Marcinem Najmanem jest właśnie taką rzeczą. No rzeczywiście gdzieś tam jest hejtowany, ludzie trochę walą sobie pod śmiechujki. Samemu nie też mi się tam pewnie zdarzyło parę razy troszeczkę przyśmiać z niektórych jego, że tak powiem, poczynań. Ale jeżeli chodzi o organizowanie gal, o bycie włodarzem federacji, to uważam, że Marcin bardzo dobrze sobie radzi. Poza tym Liberace zagrał kiedyś w filmie i ten film był na maksa chujowy. I on dostał, wiesz, robili z nim wywiad i w wywiadzie się go pytają: Liberace, a powiedz, czy nie było ci przykro, że dostawałeś takie złe recenzje? I on powiedział, że było, ale tylko po drodze do banku. I dokładnie tym samym kieruje się tutaj.
A jeszcze na koniec mi taka wpadła myśl o tym, że skoro grasz już tyle lat w serialu, to nie jest tak, że to trochę przeszkadza ci w jakimś przyjmowaniu nowych ról, że trochę tak przylgnął do ciebie Hubert Pyrka i przez to jesteś rzadziej obsadzany w filmach?
Wiesz co? Tak, gram w serialu i serial jest takim trzonem, jeżeli chodzi o moją pracę medialną przez ostatnie lata, ale ja nie robię tylko tego. To jest tak, że pracuję też w teatrach, pracuję w dubbingu, robię mnóstwo peryferyjnych jakichś zadań typu praca głosowa, no nagrywanie różnych rzeczy. Realizuję się też muzycznie. Ostatnio Telewizja Polska też zainteresowała się moją muzyczną pracą, więc też mam trochę jobów od nich. Więc wiesz, to nie jest tak, że robię tylko w tym serialu. Zrobiłem pierwszą fabułę w zeszłym roku z Konradem Niewolskim, bardzo znaną postacią internetu ostatnio. Pozdrawiamy cię, Konrad. Z Konradem Niewolskim robiłem Asymetrię, grałem tam jedną z głównych ról, to też był taki mój debiut na większym ekranie, więc gdzieś tam powoli, powoli zaczyna się to rozkręcać. Staram się to robić bezinwazyjnie, czyli też tak, żeby nie zalewać ludzi swoją twarzą, kurwa, z lodówki, z kibla, wiesz, zewsząd, ale no, staram się gdzieś tam realizować swój plan i to działa. A czy serial mi w tym przeszkadza? Skłamałbym, jeżeli bym powiedział, że tak. Dlatego, że jak jesteś w szkole teatralnej, to wszyscy ci mówią, że Jakby to zacytować, zacytuję Tomka Jachimka, że serial to jest taki rodzaj zawodowego gówna, z którego skrobiesz się do końca kariery. No tak, tylko że jak kończysz szkołę, to kurwa najlepsza rzecz, jaką możesz <laughs> zrobić, to się dostać do serialu, bo po pierwsze kasa, po drugie popularność, po trzecie gdzieś tam twarz, praca w głównym nurcie, jeszcze szczególnie, że wiesz, serial, który my nagrywamy, to jest serial, który leci w prime time absolutnie o 20:15 czy tam o 20:10, od poniedziałku do piątku, więc do tego jesteśmy serialem codziennym. Poza tym, stary, mam przy tym tyle roboty, że nie mam czasu się zastanawiać, wiesz, robimy ten serial już tyle czasu, już przyzwyczaiłem się do tego tempa i wiesz, robię po prostu swoje, ale nie zamykam się w jednej formie, nie?
Wspomniałeś o nazwisku reżysera Konrada Niewolskiego, więc nie mogę nie zapytać
No wiesz, teraz poważna persona internetu.
o twoje, ale właśnie związane bardziej z Konradem, bo ty miałeś jakąś lekką spinę z państwem murańskimi.
Miałem, to prawda.
Znasz się, jak do tego doszło w ogóle, gdzie poznałeś Murańskich, o co chodzi w waszym lekkim konflikcie, jaki mieliście?
Wiesz co to jest? Z Murańskimi poznałem się właśnie na planie Asymetrii i nie, wiesz, ja nie lubię gadać o ludziach, kurwa, jak ich tutaj nie ma.
To krótko.
Słuchaj, oni, wiesz, to jest tak, że z jednej strony robią mnóstwo gnoju dookoła siebie i ja myślę, że ten gnój w pewnym momencie przeleje się i zacznie się obracać trochę na ich niekorzyść, ale z drugiej strony, kurwa, no marketingowo przez ostatnie miesiące tak naprawdę w świecie freak fightów gada się tylko o nich. I trzeba cesarzowi oddać co cesarskie. No kurwa, za 300 tysięcy złotych w biurze reklamowym by sobie takiej kampanii nie wyjebali, jaką sobie wyjebali tymi gównianymi zachowaniami. No ale wiesz, no właśnie to są freak fighty, no to się rządzi trochę z innymi prawami. A może właśnie tacy ludzie są potrzebni, wiesz, o co chodzi. Już abstrahując od ideologii, od tego, że ja się z nimi spiąłem, że się kurwa nawyzywaliśmy z Mateuszem, słaliśmy sobie chuje i krzyczeliśmy, że się pozabijamy, kurwa. No tak było, przyznaję, kurwa, że tak było. No ale wiesz, już abstrahując od tego, oni tam sobie robią swój marketing i ludzie się będą wkurwiać, a oni na tym wkurwianiu i tak będą trzepać kasę. Ja myślę, że w śmianiu się z Muranów ostatni śmieją się Murani, kurwa. Tak jest, stary, naprawdę tak jest. Naprawdę tak jest, bo oni sobie zarabiają. Nie można mieć pretensji do Mateusza o to, że jest ślepo zapatrzony w postać swojego ojca, dlatego że relacja ojciec-syn zawsze będzie inna niż relacja kumpel-kumpel. I no, ojciec go wychowywał, jest dla niego dużym autorytetem. I to też nie jest tak, że mówię o nich w superlatywach, dlatego że się boję, cykam, kurwa, czy nie wiem, coś. Odsyłam wszystkich do historii mojej rozmowy z Mateuszem, jest na moim Instagramie. Kurwa, kopalnia zajebistego kontentu. Ale wiesz, no non-stop, kurwa, mówi się o nich źle. I ja też zbyt dużo dobrego do powiedzenia nie mam, ale trzeba przyznać, że rzeczywiście gdzieś tam się trzymają razem, robią sobie swoje.
No może kurwa siedzą w bagnie po uszy, ale siedzą w tym razem i niech sobie siedzą. Nie będę, wiesz, nie będę marnował swoich umiejętności krasomówczych na pierdolenie właśnie, że a, ten jest chujem, ten jest pizdą, kurwa. Nie, nie, no niech sobie każdy robi swoje. Ja z nikim jakichś personalnych zatargów nie mam. Jest może w świecie freak fightów parę osób, które mnie tam trochę wkurwiają, ale to jest takie januszowanie, wiesz, siedzę przed komputerem i się wkurwiam, bo ktoś mnie wkurwia, wiesz, o co chodzi. I potem się ogarniam, że nie, no w sumie nie mogę się tak zachowywać, no bo przecież kurwa, bez przesady. No ale widzisz, ta polskość czasem ze mnie wyłazi po prostu. No i to wiesz, wracając do Muranów, oni tam sobie robią swoje kampanie, ja sobie robię swoje. Jeżeli nasze drogi się kiedyś skrzyżują, to super. Jeżeli się nie skrzyżują, to kurwa jeszcze lepiej. No i tyle.
Wiem, o czym mówisz z tym gadaniem <laughs> przed laptopem. Dobra, Marek, miałem kończyć, więc dziękuję ci bardzo jeszcze raz za poświęcony czas i myślę, że widzimy się też niedługo jeszcze.
Ja również bardzo serdecznie dziękuję, a jak interesujecie się moją działalnością, to zaglądajcie na mój Instagram, na mojego Facebooka i możecie sobie tam wszystko obczaić. Pokazuję tam rzeczy, których nie zobaczycie nigdzie indziej, nie tylko ze świata napierdalania się w ryj, ale także ze świata aktorskiego.
Jeśli podobał Wam się materiał, to zostawcie suba, dzwonek i łapkę w górę. Dzięki wielkie i do zobaczenia.